Kurczę pieczone. A można to jakoś skipnąć?
Chód aktywowany.
A nie, nie jesteśmy razem jeszcze.
Rozpocząć odprawę. Dane na temat celu. Kadir Sulejman.
Tak.
Lokalny polityk zatrudniony do utrzymania spokoju po wybuchu epidemii.
Hol, ja się kręcę.
Jego brat Hassan zginął w wypadku powiązanym z zarazą, zanim zdołaliśmy go ewakuować.
Ej, co jest? No wiem.
Sulejman wini G R E za śmierć Hassana.
Spacja kontynuuj.
Wykradł bardzo ważny plik, którym teraz szantażuje G R E i opublikuje go, jeśli cokolwiek mu się stanie.
Ej, no ja też. Jezu, polskie dialogi tu są.
Dane na temat celu. Wykradziony plik zawiera niekompletny proces przygotowania leku na wirusa.
Ale to głośne jest. Ogólnie przycisz sobie od razu grę, bo jest tak głośna.
Wyprodukowanie go w obecnej postaci dałoby prawdopodobnie silnie trującą substancję.
Gra.
Ponadto plik zawiera pełny opis struktury wirusa.
Ej, bo tu normalnie czat głosowy jest, rozumiesz to?
Jeśli ktoś zdecydowałby się go produkować, kosztowałoby to życie wielu ludzi.
Ej, bo dzieci płaczą!
Plik trzeba odzyskać. Dodatkowe informacje, bieżąca sytuacja.
Och, kurczę, boję się troszkę, bo tu dzieci płaczą, uciekają.
Sulejman przekazał plik nieznanemu odbiorcy z instrukcją opublikowania go na jego polecenie.
Oho.
Aby temu zapobiec, zagłuszamy sygnały z miasta, dzięki czemu nie ma ryzyka opublikowania dokumentu.
No. Nie.
Radio, które otrzymałeś, jest w stanie przebić się przez zagłuszanie.
Daj, pomijamy to. Czekaj, bo mi się nie chce tego robić.
To
Dobra, to ja też. No właśnie, jakieś chyba zaraz. A! O kurde. Nie, bo się przestraszyłem, bo coś mi na głowie wyskoczyło.
No.
Jak to miasto wygląda! Mnie już załadowały, nie wiem, co mam robić. Jesteś na bezpiecznym obszarze. No i co ja mam robić?
Sam go uszczypnij. Boisz się. Wcale, że nie.
A co ja mam tu robić?
To go uszczypnij. Mrugnął.
Ja też.
Co? Znowu mrugnął.
Mrugnął!
A, bo trzeba drzwi
Mrug.
A co jeśli to zombie?
od...
Ej, co mi bind nie działa na mikro i tak dalej? Czekaj. A działa jednak, to co mi nie pokazuje.
Cicho.
Dobra.
Ej, popatrz sobie przez okno, jest tak ładnie.
Czekaj. Mówisz?
No.
Dobra, bo ja dopiero wstałem, czekaj.
Chyba z jakimś typem gada.
Ale... E, sto dziewięćdziesiąt, dobra. Siemano, mordo. A gdzie on jest?
Jezu. E, czekaj, bo windą nie jest, w domu takim.
Nie ma go. A jest, na balkonie, na balkonie stoi.
No. E, bo jadę jakąś windą, boję się.
A bo ty idziesz chyba parkura teraz robi, wiesz? Dobra, pomijam.
Hej, szukam...
Ładna ta gra jest. E, spotkaj się z...
Ej, jak wejść na trzynastym piętrze,
Dobra.
Nie jestem leniem.
No.
to zobaczysz coś bardzo dziwnego.
Na którym?
E, winda musisz iść.
Dookoła, nie? W prawo jak wyszłem od niego.
Ta. No.
Workshop. Ta, dobra, mam.
Znaczy czekaj, nie wiem. Mogę to jakoś skipnąć?
Do windy mam wejść. Kurna.
Ta, do windy.
Chyba coś pamiętam.
A ty gdzie się wybierasz?
Do tej, do tej.
Na trzynaste piętro. Zdobyć coś dla Rahima.
Do tej pierwszej. Znaczy...
Trzynaste? Kurczę, to będzie brudna robota. Ale cóż, tutaj każdy musi odrobić swoją działkę, no nie?
Dobra, a do tej.
Ale winda ładna. Biegnę shiftem. Many, chodź tutaj do pokoju tego. Weź, gdzie mam iść?
Czekaj.
Gdzie mam iść?
E, musisz... No, w ten...
Dobra, widzę, widzę, widzę.
Czekaj, bo ja gazy szukam.
A to jest, to, to jest to, tu. Dobra. Jak mam tam wejść?
Chłopie, ja już... O! Musisz zabić gaza.
O kurna, jak się wystraszyłem!
No. Ej, bo ja gazy...
Za drzwiami się kampił pierdzielony. O, czy to naprawdę konieczne?
Czekaj, bo będziesz musiał... Dobra, ej, chłopie, jak ja już lutuję dom.
Zaciąłem się!
<laughs>
Uciekając przed nim!
Jakieś gazy szukam.
Jezu, ale on się kampi za drzwiami, pierdzielony.
Rahim, tu Crane. Jestem na trzynastym. Słuchaj, ten twój człowiek mocno oberwał w walce z zombie.
Ej, słyszę kogoś.
On przez radę może gadasz.
Polazłeś po Marka? Czy, czy tam jest Wystarczająco bezpiecznie.
Ej, bo nigdzie gazy nie znalazłem.
Okej, zostań tam. Wysyłam
A bo jeszcze tutaj muszę być.
Taśmę, zebrałem taśmę, wiesz?
Będziesz musiał gazę. O kurde. Jak tu ciemno.
Leż spokojnie.
Ja mam taśmę.
Lena tu będzie lada chwila.
Gazę! Musisz znaleźć jakąś gazę!
O, apteczki tutaj będą. Gaza.
I alkohol!
Ono w łazience będzie chyba, nie?
Daj razem!
A, w łazience wiesz.
Zatrzyma krwotok.
No.
Dobra, Ziutek, gdzie ty byłeś? W jakim on pokoju był?
Uspokój się, okej?
Tak, eee, e, mam jestem w łazience, gdzie jest ta gaza?
Tutaj.
Apteczka, dobra. Ajdę. Dobra, gaz.
Ej, czekaj.
W dupie z nim. Lodówkę lutuję. Jedzenie. Puszka. Yy,
Dobra, czekaj, bo ja schodzę teraz na dół. Tak? Tak, idę do windy.
elektronika. Ej, ja muszę zaraz coś ogarnąć, bo to mi pokazuje.
Skoczyłem.
Jestem na dachu. Pobrałem Dying Light z Epic Games?
O, jestem!
Tak, tak, z Epic Gamesa.
Rahim? Nie widzę cię. Gdzie jesteś?
Cicho bądź! Jaki przecież na zewnątrz. O, czemu on ucieka?
Z Epic Gamesa.
Gdzie uciekasz?
Już pierwsze pytanie, czego pobrałem z Epica. Pewnie, jak najbardziej.
Ej, bo to się pod sekuca. Już nie lubię tego.
Dobra. Pod C Q C, ja wolę pod C. Ej, jak tam za dwa... Dobra. Weź to skipnij. Escape.
O, cholewka. Gdzie?
Pod C się Q C, ja wolę pod C szczerze niż pod kontrolem. Ale możesz to przemidować, dlaczego nie?
Ja nie. A, czekaj, bo ja...
Gdzie mam iść? Eee... A, że na to, tak?
Jo!
Mamy tu piękny widok, bez dwóch zdań.
Typ do mnie noob, noob powiedział, ty to rozumiesz?
Dobra, ja się zdupię jak nic z tego, z tego, z tego żurawia.
A, ja, ja się nie rozwaliłem jak coś. Więc ty też się raczej nie rozwalisz.
No wiesz, ale to prędzej ja spadnę z niego, kurna.
Ej.
Siema, Roshim.
Witaj na fitnessie.
O!
Dobra.
Gdzie mam iść?
Eee...
Na rusztowanie?
Ja mam na dół zeskoczyć z tego żurawia, ta?
Tak. Ty. No, go chyba coś powaliło.
Jasny gwint!
Chciałem z tobą... Co?
Ziutek, głowa cię boli?
Niezła jazda, co nie?
Chciałem z tobą zagrać, ale ja mam Dying Light na Steam, a no.
Ale weź się jeszcze nie podniecaj. Będzie lepiej. Żeby przeżyć na zewnątrz, musisz wykorzystać oto...
Ej.
Co?
Co ja tam zrobić?
Czekaj, bo on mi gdzieś uciekł. Dobra.
Czasem lepiej czołgać się przez niskie, wąskie przejście.
Dobra, tak, tu, tu.
Ej, nie można shifta kli- trzymać i kucnąć, co? Musisz shifta puścić.
Ej, gdzie mam iść?
Ja go tutaj po...
A na rusztowanie? No nie mogę.
Ja mam schodami wyżej, nie, nie mogę.
Jak już ruszysz biegiem, staraj się nie zwalniać.
Czekaj, muszę wejść tam.
Na zewnątrz jak się zatrzymasz, to raczej umierasz.
Tam mam się dostać? Co ja mam tam skoczyć?
Dobra, widź mnie stąd. Srój ponownie, co ja zdupiłem?
Ej, dobra, bo ja nie wiem, jak to zrobić.
Dobra, musiałem przytrzymać spację, okej.
Jak na nuba.
Ej, wiesz co ci powiem? Na następnym poziomie nie dasz sobie rady, ja rady już sobie nie mogę dać.
Gdzie mam iść tu? Ej, gdzie ja mam tu iść? A do góry, ja zeskoczyłem na dół, czekaj. A jakie do góry? Tu! No, kurna.
Dobra, Jezu, jak ja głupi jestem.
Dobra, właź na rusztowanie. I nie spadnij, bo na dole nie ma żadnej siatki.
Jestem na rusztowaniu.
Eee,
Gdzie mam iść? Tu?
dwu.
Tu. Tu.
To moje ulubione. Chwyć się i podciągnij. Na zewnątrz bez tego nie przeżyjesz.
Uuu.
Gdzie ty jesteś?
Jestem... Parkour teraz z nim robię. O cholera.
No ja też.
O, spadłem na dół.
Ej, jak ja na to mam wejść?
No nie, no nie. Czekaj.
Czekaj, bo jestem po tym drewnie, jak ja... Aha, tam muszę przejść.
No ty sobie chyba żartujesz, gdzie mam teraz wrócić. Ty do mnie wracaj na dźwig. Ja tak, aha. Jak ja mam wejść na ten dźwig? A tu. Ej, wiesz co ci powiem?
Ej, jak ja mam się tego w bok złapać, ty?
W boku? Nie wiem. Jestem!
To musisz popatrzeć to no.
O. Zamknij mordę. Znaczy, tak.
E, musisz, ale popatrzeć na to z... i sko- Aha, dobra.
No typ coś do mnie mówi, że czy robiłem to wcześniej.
Czejku.
O, żartowałem niechcący. Kurde.
Czyli ja muszę tam patrzeć, tak? I dopiero przyjąć spację skoczyć, tak rozumiem?
No gdzie mam teraz iść?
Spójrz się w kierunku, za pomocą którym się zwój.
A. Aha, mam się wrócić?
Ale i tak, o dobra, zapałem się. I co, gdzie teraz? Tu.
Nie, czekaj.
Wyszło mi z klikiem, szczerze. I teraz tam.
Czekaj, bo teraz...
Uff, ale parkour.
Dobrze.
Ale ciężki parkour jest w tej grze, nie powiem, że nie.
Czas na prawdziwy test.
No.
Wracaj na dźwig.
Jak czas na prawdziwy test?
Po drodze użyj wszystkiego, czego się da.
No właśnie, bo ty będziesz jeszcze miał teraz gorsze rzeczy. Nastąpiło do
Jestem, ja jestem parkurowa bestia. Jak ja na to mam skoczyć? Dobra, lecę tu. Ej, jak ja na to mam wskoczyć?
Ej, zrobiłem już to.
Ja się zmęczyłem w tej gierce, nie? Czy, ale się mogę odbyć o sto osiemdziesiąt stopni taka w tej gierce?
Nie wiem, ale wiem tyle, że już to przyszedłem.
Normalnie mogę, dobra, to wszystko jasne.
Ja już to przeszedłem.
To czekaj.
No.
Ja tam muszę doskoczyć, to mi nie wyjdzie.
O.
Dobra, jestem za dobry.
To mnie ciekawi, czemu jak tam się strzelało?
A bo tu się tędy dało wejść. A, ej, tu jest inny parkour, kolejny, jakoś inaczej się leci, patrz.
Robiłeś to już wcześniej?
Mówisz?
Tu się da na górę wejść, a ja w...
Niespecjalnie.
Aha, bo ja źle poszedłem w sumie wtedy.
W liceum byłam w zespole lekkoatletycznym.
No, to jesteś
No!
Ej, bo...
cholernym savantem.
Spadłem!
Ej, bo ja poszedłem w ogóle jakąś inną stroną, nie?
No.
Jestem na żurawiu, wróćcie do wieży. Aha, ej, bo ja po- ogółem po... Co się stało?
Co się ze mną dzieje?
No ja...
E, bo zaraz mnie coś strzeli. Nie mogę...
Ej, dobra.
Mów do mnie, co się dzieje?
Jestem na żurawiu, mi zapało tego.
Poszło nie tak!
Zombie to, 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 zombifikuje się.
Rahim, co się przed chwilą stało?
Ej, bo ja poszedłem jakąś w ogóle inną stroną, nie? Poszedłem i byłem pod żurawiem. A tu możesz od razu pójść w prawo, idź od razu w prawo, jak przejdziesz parkour. Ja robię, czekaj. Tacza, cicho. A jak tam skoczyć dalej?
Cicho, co?
Czekaj.
Nie wiem właśnie.
Wszedłem na balkon, no spokojnie, jestem.
Ej, co?
Ale parkour robię, ty.
Mam nadzieję, że te zgnile pojeby nigdy nie nauczą się wdrapywać na dach furgonu.
To mam pogadać, tak? Nie. Z tobą mam pogadać. Nie, z kim mam? A, do środka. Dobra, ja wchodzę do tego wana. To jest sobie graficznie, chcesz na początek, strasznie.
Ja chciałem wejść tam do środka niby.
Doktorze?
No...
Halo? Ktoś tu jest?
Może być.
Kto wyszedł?
Jesteś tam?
Jerzyk.
A czemu on wyszedł?
Eee, miałem dostać
Nie wiem.
Czy ma z nami grać?
szczepionkę.
Co?
Q, jak... Q, jak nie... Q, a, dobra, okej.
Rahim, Zir mnie
A, dobra,
Wiem,
obejrzał i dał mi kolejny
rozumiem.
to wiem, to wiem, to wiem akurat.
zastrzyk.
Okej.
Teraz musisz cofnąć, tak?
To ci pomoże na jakiś czas. I dobrze, bo już się przyzwyczaiłem do wydawania ci poleceń.
Pójdź do bezpiecznej strefy.
No, ci na mnie będzie zombie.
Idź pogadaj ze Spike'iem.
No wiem.
Gdzie jest Spike?
Znajdziesz go obok wozu. Ma dla ciebie prawdziwą robotę.
To jest... A, tutaj, dobra, dobrze, nie poszedłem dalej, do środka musisz wejść tam.
Dobra, idź. Podłączam akumulator i co?
A, no to będziesz musiał tu chwilę czekać.
Ej, zombie tu!
No tak, no tak.
Co ty tutaj robisz?
Z wenta ci wyszedł.
No!
No tak.
Zabiłem go.
I tu będziesz cię dwóch, trzech iść.
A można przeszukać zwłoki. Papierosy mam.
Trzeba, uciekam. To będzie bitka, wiesz, ogółem.
Dobra, Jade, jestem na miejscu.
Co?
O kurde, jeszcze trzy zombiaki idą.
Są też zarażeni.
No.
Uważaj na siebie, Crane.
I tu będziesz dalej się z dwoma musiał pobić chwilę.
A ty leż na tej podłodze, jak leżysz.
Czy ja dla bezpieczeństwa głowy im porozwalam, wiesz?
Ja też właśnie to robię.
Ale to dalej, tamty mi się nie bij, bo się nie opłaca.
Szlak.
Ej, co ja mam zrobić? A, bo muszę iść tam.
Obawiam się, że dla nich
Ej, bo tego typa, nie, po którego musimy iść, to go
Dobra, skończ sprawę.
Załatwione.
zombifikowało chyba. To chyba on jest.
Niech to szlak.
Nie miałeś wyboru.
Serio?
To już nie Teraz szybko.
No tak, tak, to był on.
Ciągle musisz włączyć światła.
O cholera.
Tylko wtedy to miejsce będzie bezpieczne w nocy.
Co ja mam tu zrobić?
Znaczy, tu muszę F użyć, muszę światło włączyć.
A!
Co i tyle?
O Boże, ile ich tu jest!
Odblokowano bezpieczną strefę. S, łatwo, radyjko, my.
Cholera.
Jakieś torowisko.
No właśnie teraz będziesz robił drugie.
Na to mam wejść. Dobra, lecimy po słupie się wspinamy. Jak mam się na ten słup wspiąć?
Nie, musisz wejść ten, na wagon i z, z wagonu na dach i z ten, z dachu na to.
Na wagon. A.
No na tamto, na to.
Wagon. Po tym metalowym. Dobra.
Tak.
Na da. Dobra, no spokojnie.
Ej, czekaj, gdzie ja teraz biegnę?
I na to mam wskoczyć?
Tak.
A chyba ci głowa boli.
No to nie jest ciężkie. Musisz dobrze skoczyć. Powiem ci tyle.
Dobra, poczekaj, bo...
Ej, ale...
Ja i moje czynności w tych grach.
Ej, ale serio, oni robili to tam godzinę?
No chyba tak. No my już chyba to gramy z pół godziny, nie?
Mutant! Z mutantem się bije! Eee!
Dobra, jestem. Za drugą próbą.
Kurczę, bo się z mutantem bije.
Dobra, lampy gotowe.
Dobra, jeszcze jedno. A to była ostatnia?